Coś może robi. No.
Na tym nagraniu rejestracji się załapały, panowie widzieli i jak tam?
No tak, no, znaczy...
Zgadzają się te co tu?
Tak, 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 tak.
Coś kręci.
Ale tu nie ma nikogo.
Hmm.
No tu jakby.
Może zadzwonić, co?
Jest dzwonek.
Albo zajdź tam do tego. Otwarte, może zadzwonić tam.
To? No to dawaj, wchodź.
Idziemy?
No.
To dawaj. Szkoda, żeby tego nie dali.
Czego? Halo, dzień dobry.
Dobry.
Proszę pana, my przyszliśmy gwarancję do akumulatora donieść.
Gwarancję do akumulatora?
Tak, tego co pan zabrał.
Mhm.
To znaczy?
Z Lacetti.
Jak?
Z Lacetti.
Ze złomu.
Ze złomu.
Poniedziałek.
Ja nie brałem.
A to nie pan?
Nie.
Nie pan?
Nie, słowo honoru. Nie, panowie.
No proszę pana, no. Nie róbmy jaj teraz.
Nie, mówię, mówię, panowie, ja nie brałem żadnego akumulatora.
Nawet rejestracje się zgadzają z pańskiego Opla niebieskiego.
Pokazać panu nagranie?
No.
Gdzie masz te nagranie tylko?
Na TikToku.
A to może ja byłem gdzie podpiwszy?
To co, był podpiwszy?
A to proszę pana, podpiwszy.
Kurwa.
A i pan samochodem jeździ? Podpijany? Bo pan wsiadł do samochodu z tym akumulatorem.
Ta?
No.
No z mojego prywatnego samochodu wyciągnął pan z y, akumulator i sobie zabrał, no.
Proszę spojrzeć. Z tego. Pan się bardzo ładnie nagrał na tym nagraniu.
To ja, to ja najmocniej przepraszam, skoro tak było. To jak możemy to załatwić, panowie?
No jak no? A gdzie pan ma ten akumulator?
A tu o stoi.
To idziemy, zobaczymy go.
No, <laughs> moi panowie, kurwa jego.
No.
Co?
To my musimy pana szukać?
W życiu takiego, w życiu takiego czegoś nie miałem.
Co? A nie zrobił pan wcześniej tego?
Nie,
Dzień dobry.
Nie kradł pan akumulatorów zaparkowanych samochodów wcześniej?
nie, dzień dobry. Nie.
A czemu pan wszystkie samochody poprzeglądał?
Proszę?
Wszystkie samochody pan poprzeglądał.
Pan się bardzo ładnie nagrał na tym.
Jeszcze kolega pana obserwował tam jakiś.
Ta?
Tak.
No.
To tu ja pokażę, o, stoi. Zaraz ja wezmę klucz.
Zgodę jeszcze da na wizerunek.
No i to... O matce, ręce się trzęsą.
Ja się nie dziwię, jak pan zabierał.
No, a dobrze, że się nie trzęsło, jak pan akumulator wyciągał.
No.
Ja oddam.
Zgrabnie. Człowiek do domu nie mógł wrócić.
Ja...
Jest samochód zbrodni.
O, w tym samochód pan wsadził.
No tak, tak.
No.
Już przed chwilą pan siebie nie poznawał. <laughs>
Proszę nie nagrywać.
No proszę pana, chciał pan show.
Pana albo, albo nagranie, albo policja, nie ma siły.
O, proszę.
O, znalazł się.
No. To ten?
No ten, no.
To proszę.
Czy pan może powiedzieć w ogóle, dlaczego to zrobił, dlaczego pan ukradł ten akumulator? Zwłaszcza, że tam jest złomowisko, tych akumulatorów jest tam bardzo dużo.
Ja nie wiem, bo, słuchajcie, ja schizofrenię mam, chory człowiek. Nie mam pojęcia, no ja najmocniej przepraszam.
Żałuje pan to, to co zrobił?
Żałuję, żałuję, bardzo żałuję. No schizofrenię mam, no.
Ale to nie jest wytłumaczenie, proszę pana.
Choruję, no.
No, pan coś wspomniał, że tego dnia być może wypił alkohol. To pan prowadził auto pod wpływem alkoholu?
Nie, nie, nie. Nie, ja nie byłem pod wpływem alkoholu.
A zamierzał się pan w ogóle zgłosić ze zwrotem tego akumulatora?
Tak, tak, dzisiaj miałem zawieźć jego.
Panowie tutaj wierzą w tę wersję?
Nie, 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 proszę pani.
Nie, on mi niepotrzebny, panowie.
No niestety, my sami z własnymi środkami znaleźliśmy pana.
To sam, sam, sam wpadł w ręce.
Ja się trzęsę cały. Ja najmocniej przepraszam.
Ja się nie dziwię, że pan się trzęsie.
Mm. No tak, no. A po co panu ten akumulator był?
Tylko że pan...
A ja sam nie wiem, no.
Potrzebował pan bardzo go?
Nie, nie, ja naj...
Bo przyjść poprosić, byśmy panu dali.
No tak, no, no widzicie, no.
A teraz trzeba do spowiedzi iść.
No pójdę, pójdę do spowiedzi, jak Boga kocham. Ja najmocniej przepraszam, ja żałuję, bardzo żałuję.
Państwo jak będą to rozwiązywać? Czy tutaj...
No ugodowo pan daje zgodę na udostępnienie wizerunku, a my nie zgłaszamy tego na
No dobrze,
Na policję.
policję, tak?
dobrze panowie, no ja przepraszam, najmocniej przepraszam,
No. To dobrze.
Czy to lekcja na przyszłość, żeby
kochani. Ta lekcja na przyszłość, kochana, no. Najmocniej przepraszam, jak Boga kocham, przebaczcie mi.
No my przebaczamy.
No to ja, to ja dziękuję bardzo panowie, naprawdę przepraszam.
My przebaczamy.
No co?
No.
No to wszystko chyba.
Tak, mamy co chcieliśmy.
Sprawa, sprawa załatwiona.
To dziękuję bardzo, dziękuję. Przepraszam, naprawdę przepraszam panowie, no naprawdę przepraszam.
To wie pan, właściciela pan musi przeprosić.
A ja, to ja przyjadę, przeproszę jego, on tam będzie?
No nie, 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 niestety.
Już nie będzie.
A, nie będzie.
Już my załatwiliśmy sprawę po prostu za pana, no. Można to tak nazwać.
Aha, to dobrze, to ja dziękuję bardzo.
Podziękowaliśmy kobiecie i przeprosiliśmy za, za kłopot wyrządzony za pana.
To ja dziękuję, naprawdę dziękuję, przepraszam, no. Przepraszam najmocniej.
Mhm.
Miłego dnia życzę.
No wzajemnie, zdróweczka życie panowie, naprawdę przepraszam, no. Dobra. Do widzenia. Do widzenia, przepraszam najmocniej was.
Do widzenia.
O, tak.